Cześć! Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z serii Mean Machines. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować jeszcze jeden handheld, jeszcze jedną maszynę, tym razem od Nintendo. Będzie to Nintendo 3DS. Zanim jednak przejdziemy do samej maszyny, do samej konsoli, chciałbym Wam powiedzieć, że od dłuższego czasu już obserwuję ceny na tą konsolę, ceny gier i jeżeli ktoś chciałby, jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem gier i zaczęciem kolekcjonowania na ten system, to teraz jest odpowiedni moment, bo gry spadły, ceny gier spadły naprawdę do niskich cen. Jeżeli ktoś chciałby zacząć kolekcjonować na ten system, to teraz jest najlepszy moment, najlepsza chwila, bo za 10, za 15 lat podejrzewam, że ceny pójdą w górę, a pójdą w górę, bo Nintendo 3DS to niszowa konsola, nie wyszło tych gier za dużo i z tego względu wydaje mi się, że naprawdę ceny za jakieś 10-15 lat pójdą w górę i trzeba będzie wtedy płacić za nie jak za zboże. Osobiście myślę, że warto zacząć kolekcjonowanie tych gier, bo konsola ma wiele do zaoferowania, a to 3DS naprawdę, choć konsola już wyszła kilka lat temu, to 3D wygląda naprawdę super i do dzisiaj jestem zafascynowany jej grafiką. Dlatego polecam tą konsolę, polecam kolekcjonowanie na ten system, bo jak mówiłem wcześniej, gry chodzą naprawdę za niewielkie pieniądze. Przyjrzyjmy się teraz z bliska samej maszynie. Jak widać, maszyna składa się z dwóch konsol, z dwóch handheldów od 3DS-a. One są zamontowane tutaj na takich linkach. Tak wygląda konsola. Jak widać, też jest zabezpieczona tutaj taką metalową oprawą, po to, żeby, wiadomo, w sklepie nikt tego nie mógł ukraść. Jedna, druga to samo. Jak widzicie, jest gra Donkey Kong Country Return. Tutaj, jak widać z boku, jest zamek. Tutaj jest, nawiasem mówiąc, pierwsza gra, jaką zobaczyłem na 3DS-a, Street Fighter. Pamiętam, gdy poszedłem do sklepu, to był chyba HMV. Gdy pojawiła się ta gra, była niesamowita kolejka do tego, żeby zagrać w to. A gdy już w końcu dostałem się i wypróbowałem grę, no to byłem pod ogromnym wrażeniem. Mówi, do tej pory nie wiem, jak to Nintendo zrobiło, jak oni to opracowali, ale 3D bez okularów jest naprawdę... Ja wiem, że tego Kamera nie odda i na pewno tego nie będzie widać, ale na żywo ci, co widzieli, na pewno przyznają mi rację, że to 3D jest po prostu rewelacyjne. Może obiekty nie wychodzą z ekranu, tak jak w normalnym filmie 3D, ale głębia ekranu jest niesamowita i naprawdę no, tego wrażenia nie da się opisać, to po prostu trzeba zobaczyć. Jak kto tego nie widział, to naprawdę polecam, bo warto. I gra Street Fighter teraz uruchomię. Naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie i do dziś jestem zachwycony. Do dziś jestem zachwycony tym systemem i tą grafiką. Uruchomię teraz Donkey Konga tutaj. Tu jakieś intro jest. Donkey Kong już się tam rozpoczął, przyjrzyjmy się. Tutaj z boku konsoli jest, nie wiem, jeżeli ktoś nie wie, jest taki potencjometr do ustawiania głębi. To teraz wyłączę, bo w 3D tutaj raczej nie będzie dobrze wyglądać, będzie obraz rozmazany. To lepiej to wyłączyć. I przejdźmy do samego Street Fightera. Gra naprawdę fajna, no i to 3D robi wrażenie, no i zachwyca do tej pory, tak jak mówię, już minęło kilka lat od premiery konsoli, a do tej pory jestem zachwycony jej grafiką i tym, w jaki sposób Nintendo osiągnęło to 3D bez użycia okularów.
Another international fighting tournament.
Tego po prostu nie da się opisać, to trzeba zobaczyć. Mówię, ci co nie widzieli, naprawdę polecam, bo to niesamowita ciekawostka jest. I tak jak już wcześniej mówiłem, już Nintendo nie produkuje gier na to, ceny gier na 3DS-a spadły niesamowicie w dół. Jeżeli ktoś jest zainteresowany
The answer lies in the heart of battle.
kolekcjonowaniem na ten system, to teraz jest odpowiedni moment, bo ceny naprawdę są niskie, no i można wyrwać te gry za naprawdę niewielkie pieniądze. Staram się coś tutaj. Tu dodatkowo można używać kombosów lewym przyciskiem. Tu na dole czwórka.
I still don't have what it takes. I must train harder.
And the battle continues. Fight!
Załatwił mnie. No, pójdziemy na łatwiznę. Znowu mnie chwycił. O, dodatkowy kombos. I do widzenia po zawodniku. Tak to mniej więcej wygląda. No jak wszystkim wiadomo, to był ostatni handheld od Nintendo, nie licząc oczywiście Nintendo Switch, jeżeli w ogóle można nazwać Nintendo Switch handheldem. Pojawiła się także, to jest nowa wersja 3DS-a, pojawiła się także wersja 2DS, bo był problem, niektórzy, którzy mają epilepsję, niestety nie mogą używać tego 3D, to Nintendo wypuściło 2DS-a. Po prostu nie było opcji 3D, a można dalej było grać gry w 3DS-a. I tak wygląda Street Fighter. Przejdźmy teraz do Donkey Konga. Też fajna gra. Znakomita platformówka na Nintendo. Pojawiła się także na Nintendo Wii, na Wii U. No ale tutaj wersja 3D no robi to niesamowite wrażenie. W tle, jak słyszycie, nie wiem, czy słychać, to leci muzyka z Mega Drive'a, The Chaos Engine. Jak już wcześniej mówiłem, z tego względu, że ceny gier spadły, ja nie posiadam wielu gier, zaraz pokażę, jaka tam ilość tego na 3DS-a. Skupię się w tym roku właśnie na kolekcjonowaniu gier na Nintendo, na 3DS-a, bo ceny no naprawdę no są niskie i warto teraz kolekcjonować. Tym bardziej, że system jest naprawdę dobry, jest na to jeszcze wiele tytułów.
Ups. Tak oto prezentują się gry na 3DS-a. Spróbuję jeszcze podłączyć jedną grę. Spróbuję Wam jeszcze pokazać, jak to jest zabezpieczone, jak ta konsola się montuje. To jest ta cała ramka. W to wchodzi konsola. To druga część. Kabel. Niestety bez tego kabla nie będzie działać. Tu baterie są odłączone. Trzeba podłączyć power. Teraz to nakłada się tutaj. I już można konsolę zabezpieczyć. Tu jest przycisk. Tym przyciskiem jeden z drugiej strony i konsola jest zabezpieczona. A tu oczywiście kluczyk do tego. A teraz przyjrzyjmy się dwóm grom, jakie są Mario Bros. I tutaj jest opcja, można sobie grać w koopie, w sieci lokalnej, jako Mario, lewy, prawy Luigi. Teraz konsolę wyszukuję. Start game.
Oczywiście do tego są potrzebne dwie Nintendo 3DS i dwie kopie gry. Ale gra w koopie jest naprawdę przednia. No jak widać, gra się na oddzielnych monitorach. I super to wygląda.
Let's go!
Let's go! <laughs> Jak widać, Mario, no niestety tam sam nie zdziałam.
Let's go!
I tak to mniej więcej wygląda. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeżeli się podobało, subskrybujcie kanał, bo to dzięki Wam robię to, pokazuję, dzielę się z moją kolekcją. No, podobało się, łapka w górę i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć! Aha, jeszcze jedno zapomniałem. Zanim zakończymy, pokażę Wam tylko moją niewielką kolekcję gier na 3DS-a. A jak już wcześniej wspomniałem, w tym roku skoncentruję się na kupowaniu, na kolekcjonowaniu gier na ten system, bo jak wcześniej mówiłem, gry naprawdę są tanie. Więc przejdźmy do skromnej, ale myślę, że interesującej kolekcji gier na 3DS-a. Jak już widzicie sami, pierwsza gra to będzie Super Mario Bros. Druga to Mario Luigi Dream Team. Kolejna fajna platformówka Luigi Mansion 2. Theme Park.
Jewel Master, The Cradle of Egypt 2. To taka gra logiczna. Tu wcześniej wspomniany Street Fighter 4. Angry Birds, Star Wars, Star Fox 3D, Donkey Kong Country Returns, Shinobi, bardzo fajna gra. Pojawiła się też na Mega Drive'a. Super platformówka, polecam. Kontynuacja Ridge Racera z PlayStation 1. Dead or Alive, Pokémon, The Adventures of Tintin, Resident Evil, The Mercenaries. Nintendo słynie z tego, że może nie słynie, że nie ma brutalnych gier i krew się nie leje, ale w tej grze naprawdę krew, tak jak widać tutaj od 15 lat, krew tryska dookoła, rozwala się zombie. No jest super wersja, super, super gra Resident Evil. I ostatnia gra na 3DS-a, Mario Kart 7. I to by było na tyle z mojej kolekcji na 3DS-a. Jeszcze dodatkową opcją jest to, że za 3DS odtwarza gry z normalnego DS-a, także kolekcja się nam poszerza. I to chyba wszystko w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!